Witam Was Mruczysław w tym pięknym, jakżeż pięknym wróconych nidach, ale już nie. Jesteśmy na wycieczce. Tutaj takie piękne schody właśnie pomostem. Mruczek schodzi, Mruczysław schodzi pomostem. Kaczuszka, ale Mruczysław by sobie ją upolował. Tak patrzę, może będzie miejsce, gdzie my śpimy, gdzie Mruczek sobie chrapie. Chyba właśnie tam to jest. Na zdjęciu Mruczek zobaczy. O, proszę, żaglówka. Cyk. No, a tak to jest tu ogólnie ładnie. Pani tam przewodnik opowiada. A co to? Bistro zielona gęś. O, tą ścieżką, tam i gdzieś tam na górze. Oczywiście Mruczek przyjechał na rowerze, co wam zaraz pokażę. Już minuta tego, tu muszę się sprężać musi. O, proszę, jest kask. Piękny kask. No i co? To tyle. Do zobaczenia w kolejnym mruczku. Kaczuszka.